Widzowie, zobaczcie na to, wraz z moim przyjacielem Teddy mamy dzisiaj taki pomysł, aby Teddy co zrobić?
Aby zdenerwować Jerry'ego, by powiedział brzydkie słowo.
U, dokładnie tak, dlatego... Ej, Jerry, bałwanie, idziesz, masz śnieżką!
Ej, co to ma być? Czemu we mnie rzucacie?
<laughs> Jerry, przyjacielu, po prostu chcemy cię do gierki zaprosić. Dawaj, Teddy, stań tutaj i grasz z nami?
No pewnie, że z wami zagram, tylko że tu chyba nie ma miejsca.
Yy, nie, no jak to nie ma miejsca? My gramy, co nie, Teddy?
Ej, no chłopaki, bez przesady, ja też chcę z wami zagrać.
Yy, no to Jerry, no dołącz do nas, jak chcesz z nami zagrać, co nie, Teddy? Ha, jest przecież <laughs> miejsce.
Ha! Nubek, a masz!
Wiecie co? Zaczynacie mi powoli denerwować. Albo gramy, albo wychodzę.
O, ej, co jest? Jerry już prawie powiedział to zakazane słowo, ale dobra, chodź już, Teddy, ustąpmy, chodźmy tutaj dwa na dwa. I Teddy, pamiętaj, zrób teraz wszystko zgodnie z naszym planem.
Wiem, wiem, Simon.
A widzowie, moim planem i Teddy'ego jest to, że po prostu ty będziesz takiego nubka, że najbardziej Jerry'ego denerwować niż mu pomagać. Ja wezmę teraz moje wszystkie najlepsze broni, nawet te za robuxy i możemy zaczynać, dlatego uwaga, zobaczcie na to, przybliżę. I Jerry, gdzie jesteś? Ej, patrzcie, tam jest.
No właśnie jestem przed tobą, strzelam do ciebie.
Okej, dlatego dobra, widzę, patrzcie na to, Jerry teraz obił, dlatego ja robię teraz bunny hopa pięknie w tą stronę. I okej, widzę, patrzcie na to, jestem tutaj teraz z Teddy i Teddy mnie strzela, ponieważ ja muszę gonić Jerry'ego, który jest tu. Jerry, a masz noża, pyk!
Ej, co ty robisz teraz, Teddy? Czemu ty nie patrzysz nic?
<laughs>
Jak się strzela, Jerry? Co ja mam kliknąć? Nie wiem, który
Nie.
Ej, Jerry, twój teammate chyba nie umie strzelać.
przycisk.
Kogo ja mam w drużynie w ogóle?
<laughs>
Teddy, jak dalej będziesz tak grał, to zaraz cię z drużyny wyrzucę, rozumiesz?
O nie, dobra, czekaj, Jerry, ja już ci pomogę, po prostu zabiję Teddy'ego, a masz Teddy!
Jak się gra.
I BUM!
No, co to ma być za głupia c***a?
<laughs> Ej, Jerry, nie denerwuj się tego, po prostu Teddy dopiero się uczy, co nie? Tylko ty możesz coś zrobić.
Co, no ja coś zrobię, zaraz cię pokonam.
Jerry, zostało sześć sekund, dlatego chodź tu i BUM!
Dobra, Simon, miałeś farta, ale w tej rundzie cię na pewno pokonam.
Jesteś tego pewny, Jerry, okej, mam nadzieję, że ci się tu uda, dlatego uwaga, jesteś tutaj, najpierw muszę teraz strzelić w Jerry'ego.
Bum!
I wydaje mi się, widzę, że ja może teraz Jerry'ego powinienem zabić, ponieważ aby się wcześniej zdenerwował i grę Teddy'ego oglądał, dlatego teraz daję katana, aby Jerry w to strzelał. Oj, dostał pięknie, właśnie tak widzę, działa ta broń.
Ła!
I teraz Jerry, sorki, przepraszam mordeczko, ale ja muszę to wygrać, tylko chodź tutaj szybko z noża cię zabiję, Trz, o masz, o masz.
Nic mi nie zrobisz! O!
O nie, dobra, Jerry, wkurzyłeś mnie troszeczkę, dawaj z tej broni.
Co to jest teraz? Teddy, no czemu ty znowu nic nie robisz w tej grze?
No!
Ej, nie chcę nic mówić, Jerry, ale ty jesteś...
Drzewo!
<laughs> Czemu Teddy drzewo zrzuca, co jest?
Rozwalam! Atakuję!
Ej, Teddy, musisz mnie bić chyba.
Atakuję!
Ej, co jest? Zadał mi więcej H P Jerry niż ty, nawet bijąc drzewo.
Gdzie jest Simon?
No jest przed tobą!
Rzucam granat! Rzucam granat!
No rzucaj! <laughs> Nie, no przecież ja na to patrzeć nie mogę, mi oczy zaraz wypadną.
Bum, Jerry, patrz na to, jak twój teammate kończy. Bum, bum.
On niczym nie potrafi trafić.
I okej, widzę, Teddy swój plan bardzo dobrze realizuje. Dlatego ja teraz widzę, zaryzykuję i wezmę mega tajną broń, czyli tą tarczę. Ponieważ widzę, zobaczcie na to, jak teraz obiorę tą tarczę, to nawet jakby Jerry, nie wiem, czy no jeszcze R P G to nic nie zrobi, <laughs> dlatego siema, Jerry.
Ej, co to jest?
<laughs>
Strzelam do ciebie! O, wszystkie naboje! Ej, dobra, czemu ja w ogóle nie mogę ci obrażeń zadawać?
Okej, i widzę, patrzcie na to, teraz trochę lepsze część, czekaj, oj, co jest, sorry, na szczęście wystraszyłem się Teddy'ego, gdzie jesteś, Jerry, bo cię zgubiłem już, a tu!
No obok ciebie stoję!
Dlatego patrz na to, czekaj, stań tu, Jerry, i teraz BUM, pięknie starczy!
Ła! Ej, też ci zaraz przywalę, weź tą tarczę!
<laughs> O, i co jest, dobra, Jerry, trochę dużo H P, ale dawaj, Jerry, zadasz mi H P, czy co, będziesz stać tak?
Eee, nie, co to jest? No Teddy, zrób coś, strzelaj do niego!
<laughs>
A masz, Simon! Gin!
Nie, no to mi się chyba coś pomyliło w tym momencie.
Okej, no to dobra, chodź tu, Jerry, pyk, a masz tarczy!
A!
Dobra, Jerry, a co jak się wypadnie za te barierki na mapie?
Nie, no chłop za mapę nawet wypadł w tym momencie.
<laughs> Widzę, patrzcie na to, właśnie przyszedł do góry, Teddy ma taką ikonkę śmierci, po prostu zginął. I wydaje mi się też, że idealną na tą mapkę będzie oto ta snajperka. I taka mega wkurzająca broń.
Dawaj, Jerry, atakuj!
Okej, patrzcie na to, teraz Jerry jest tutaj na środku i teraz Teddy pięknie strzał. <laughs>
A, no to
Co ty robisz?
O nie, dobra, sorry, sorry, Jerry, przepraszam, ale dostał!
O!
Dobra, i wiesz co, Jerry, ta runda była chyba zbyt szybka, dlatego że po prostu możemy zmienić mapę, tylko ci nas...
Teraz masz przerobane, człowieku!
Ej, Jerry, tym R P G musisz trafić, wiesz o tym?
Bum! Dobra, zaraz dostaniesz!
O, chodź tutaj, Jerry, pięknie starczy, pyk, z jednej strony i z drugiej, dobra, i nie, bo zaraz mnie Jerry zabije, coś, a ono się wkurzyć.
Odsuń się! Bo ci trafiam tymi rakietami!
Dlatego dobra, użyłem tej mojej broni mega wkurzającej. Teraz widzę, ja się szybko uleczy, póki Jerry mnie nie widzi.
Ej, nie ma żadnego leczenia, odsuń się stamtąd!
<laughs> Ej, widzę, tak, że apteczka to też jest serio mega wkurzająca broń, ale barykadę piłeczki!
O!
Dlatego teraz idę tylko Jerry zabić teammate'a twojego i wygracie pięć do...
Ej, klawiatura mi nie działa, Jerry!
A rób! No, weź go już, ja nie chcę być z nim w drużynie, wywal go, wywal go
Jak się klika?
<laughs> A nie, dobra, dobra, sorry, ten ej, coś nie trafił w głowę.
stąd!
Dobra, masz...
Bo nic nie działa w tej grze!
Nie działa!
Dlatego dobra, widzę, wydaje mi się tak, że Jerry serio się bardzo wkurzył. Dlatego dam mu szansę na drugiej mapie, aby z nami wygrał, ponieważ jeszcze nie powiedział zakazanego słowa. Tylko to, co najpierw widzę, to muszę kupić mega zakazaną broń, która będzie pomagać mi w trollowaniu jego. Czyli oto widzę taki pistolecik za czterdzieści pięć robuxów, który po prostu potrafi jakby zamarznąć i że ta osoba po stronie nie może się ruszać. Dlatego dobra, chłopaki, te same teamy, Jerry.
Nie, teraz ty sobie bierzesz Tediego, ja będę sam.
<laughs> Okej, dlatego chodź do mnie, ty, ale tym razem już graj tak na serio, tak jak zawsze, czyli pro! I okej, patrz na to, nie wiem czy rozpoznajecie tą mapę, ale wylosowała się mapa, na której można cheatować, dlatego za chwilkę sprawdzimy ten pistolet, co kupiliśmy, ponieważ na początku wykorzystałem tutaj takiego glitcha, dlatego nie ruszaj się tutaj. I akurat mamy idealną stronę, bo zobaczcie na to, w tym momencie wlecę na ten jakby słupek, tylko tak, aby Jerry mnie proszę nie widział. I teraz widzę, trzymajcie kciuki, że uda mi się doskoczyć na ten dźwig, ponieważ jak się uda, to wtedy wygrywamy, jesteśmy najlepsi, jestem wtedy! Oho, dlatego kto wchodzi na dźwig, widzę przecież stąd Jerry po prostu nie ma pojęcia, bo Jerry jest nubeczkiem w Rivals, dlatego teraz wejdę tutaj pięknie, jeszcze raz sobie podlecę i mam widok na całą mapę, w tym na spawn Jerry'ego, dlatego niech się tylko ruszy troszeczkę i o o!
Ej, zaraz, czy ktoś do mnie strzela? Dobra, ty gdzie ty jesteś? Chodź tu, no!
<laughs> O nie!
O!
Ej, widzę, patrzcie na to, Jerry sobie myślał, że Teddy i zaczął do niego strzelać, dobra, muszę teraz przejść troszkę bliżej.
Bum! I w tym momencie cię wyeliminuję!
<laughs> Ej, nie, co? Jerry się w ogóle nie zdziwił, że ty jesteś taki dobry, o nie. Ale dobra, spokojnie, jestem na Jerry, dlatego teraz przyceluję pięknie w jego główkę, tylko on się rusza cały czas.
Simon, gdzie jesteś?
Yy, Jerry stoi w miejscu, tak, aby przycelować do mnie snajperki.
Nie, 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 nie stanę w miejscu, bo jeszcze mnie... O, co jest?
<laughs>
Simon, ja cię nawet nie wiedziałem, skąd to było?
Ej, Jerry, wiesz co, byłem tam, wiesz, pod mapą ukryty czy coś takiego.
Mhm, no ciekawe.
I on nie widzę, zobaczcie na to, teraz wejście na ten dźwięk jest tam od strony Jerry'ego. Dlatego, o nie, to jest Jerry, dlatego dobra, mam pomysł, po prostu przelecę tutaj i wytestujemy teraz ten nowy pistolet na Jerry, ciekawe jaka będzie reakcja, jak go zamrozi.
O, widziałem cię!
Dlatego hejka Jerry, bo E, Ej, ja też <laughs> sam siebie zamroziłem!
Co jest? Nie mogę się ruszać!
O nie, to jest tylko jeden strzał, jedną gierkę, ale to jest mega słabe, dlatego ja wracam na mój dźwig, a ty, ty, ty się nim zajmij. Dlatego uwaga, wszystko się załadowało, teraz piękny skok, troszkę szybki do bitka. I okej, jestem tutaj znowu na całe szczęście. Dlatego okej, dobra, widzę, do się tutaj dojść i dawaj, Teddy, zabij już go. Gdzie jest Teddy?
Tediego już nie ma, bo za mapę wypadł, dalej jest taki słaby jak wcześniej.
Okej, <laughs> okay, dlatego dobra, czekajcie, to teraz Jerry, ja pomszczę Tediego i nie masz szans ze mną. Jerry, co mi się stało, jakbym ci powiedział, że wiem, że jesteś na górze, na desce teraz stoisz?
Jak no, ale skąd ty mnie widzisz? Czy ty masz jakiegoś wallhacka i przez ścianę mnie widzisz?
O, czekaj, czekaj, może troszeczkę... O, spadłem, troszkę pieczek na Jerry'ego.
Ej, co tu się dzieje? Czemu tu od góry do mnie strzelasz?
No nie, dobra, Jerry już mnie zauważył, dlatego teraz Jerry pięknie, a masz tę skopa, nie trafiłem!
O, rozwalę cię!
I okej, dobra, tak się teraz jestem trochę serio mega sobie, bo Jerry do mnie strzela cały czas. Ale mam pewien pomysł, jak to mogę zrobić, wystarczy po prostu podlecę do niego i masz Jerry z tych piłeczek!
Ej, co to jest?
Widzę, te piłeczki są serio mega wkurzające, bo one tak dużo biją.
Nie no, już mnie to wkurza, kurde, co to ma być?
O! Oj, co jest prawie było, Teddy, słyszałeś? Dlatego widzę, skoro wiecie, wydaje mi się, że już powiedział tak mocno, tak kurczę, to teraz wezmę R P G, bo R P G serio mega wkurza. I oto tą tarczę, no to dawaj, Teddy, idziemy za mną, ty strzelaj, ja cię osłaniam. Dlatego hejka, Jerry, mordeczko, może strzelisz mi w głowę.
Bum! Ej, no strzelę ci oczywiście.
<laughs> Tun, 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 Jerry, idę po ciebie.
Ej, gdzie uciekasz?
I o masz!
Ej, weź tą... Wow, co jest?
I drugi!
Zostawcie mnie!
<laughs>
Dwóch na jednego jeszcze oczywiście, zaraz was rozwalę!
Jerry, wiesz co, bo nie wkurzyłeś się może wcale?
Nie no, na razie to się wkurzam dosyć troszeczkę, ale i tak was jeszcze pokonam.
Dobrze, dawaj, Teddy, gdzie on jest? Tam biegnie, boink!
Ej, o, co jest? Za mapę wypadłem prawie!
<laughs> Okej, dobra, też jest serio mega epickie. I teraz, Jerry, gdzie jesteś, mordeczko?
No nie, prawie znowu spadłem, co jest?
<laughs> Jerry, zobacz, kto idzie za tobą. Tuż, tuż jeden strzał wystarczy, mam mega mało H P.
Eee, eee, ale strzelam, dobra, wysadzę się granatę, bum!
Oj, co jest? <laughs> Teddy zginął prawie. Dobra, chodź tu, Jerry, mordeczko. Ej, przecież to jest następna runda, dlatego może zamarznięcie, Jerry.
A, no to super, czy ty możesz przestać mnie gonić wreszcie?
<laughs> Tysz i tysz. Dawaj go, Teddy.
No nie mam pięć procent życia, dobra, rozwalam cię, o!
<laughs> I okej, widzę, wydaje mi się, że rzeczą, której potrzebujemy, jest oto ten pistolet, ponieważ skoro tamten nie zerwał Jerry'ego, to to musi, bo widzę, nie wiem, jak to mogę wam pokazać, ale ten pistolet jakby zamraża ekran przeciwnikowi, bo to jest paintball, więc po prostu mu takie jakby, wiecie, piłeczki z farbą wylatują. Dlatego, Jerry, gdzie jesteś? Masz coś na ekranie?
No mam na ekranie, bo przecież nic nie widzę, no co tu jest?
Okej, dlatego bardzo dobrze, dawaj, jeszcze więcej, jeszcze więcej, o!
Ale to jest denerwujące w ogóle! Wynoś się ode mnie, nie chcę, żebyś tu...
Jerry, nubku!
Co no? Przecież ty strzelać nawet nie potrafisz, zobacz, co to ma być, oła!
O!
Nie, widzowie, co jest, ja właśnie widziałem, jacy wy jesteście
O!
O!
słabi. Dlatego dobra, wiesz co, Jerry, czekaj, stań sobie tutaj pięknie.
Nie, dobra, ej, ale ci strzelę z tej snajperki zaraz za to!
I dawaj, Jerry, tr, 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 tr.
O! Nie, dwadzieścia życia!
<laughs> I dobra, widzę, zostało dziesięć sekund, dlatego Jerry podję... Ej, skończyła mi się amunicja, no dobra, z tego do końca. O nie, nie, nie.
Nie, dobra, nie strzelaj!
Z mojej tarczy!
O kurde, no już nie mogę na to patrzeć!
<laughs> Ale Jerry wyleciał. I okej, dobra, widzę, tamta runda się zakończyła i dalej Jerry się nie zdenerwował na tyle, aby przekląć i powiedzieć brzydkie słowo. Dlatego widzę, wezmę coś, czego nie czemu nie mam kupionego, czyli po prostu miliard granatów. I przecież jak zacznę to rzucać jego pod nogi Jerry'ego, na broń się wkurza. To uwaga, najpierw taki flashbang po prostu sobie kupię. Następnie takiego podpalanko mołotowa, piękny koktajlik. Oj, do tego jeszcze taki smoke, że wiecie, jak po prostu rzucę, to będzie oto ten granat.
I teraz proponuję Jerry i Teddy, abyśmy zagrali jeden na jeden v jeden, czyli każdy na każdego. Oczywiście wiadomo, to jest chyba, że Teddy będą po prostu sojusz, aby Jerry'ego wkurzyć, dlatego wchodzimy. Dlatego dobra, widzę, zobaczcie na to, jedynym minusem, który mamy, że te granaty nie można im się wszystkich naraz, tylko po kolei. Ale wydaje mi się, że na sto procent Mołotow powinien chyba najbardziej wkurzyć Jerry'ego, dlatego biorę moją tarczę i idę tam. Dlatego Jerry, mordeczko, co u ciebie słychać z tym R P G?
O, ta tarcza ci nie pomoże, dobra, o, wiesz co, wiesz, co chcesz wstać tą tarczę, odsuń się ode mnie, wynoś mi się stąd!
Bo... <laughs> Jerry, chodź tu, oj, co jest? I ten R P G mi serio bije, dlatego dobra, jednak schowam tą tarczę.
O! Zaraz się rozwalę, lepiej odejdź!
I dobra, widzę, czekaj, Teddy, my mamy coś pamiętać, dlatego że tam R P Mołotowa na niego.
Bum, granacik, ej, co jest, palę się!
Dawaj! O!
I przecież widzę, Jerry w sekundę tam powinien zginąć.
Co wy znowu macie jakiś sojusz, ja mam pięć H P, a wy razem do mnie strzelacie!
Eee, wiesz co, w sumie to nikogo nie strzelam, Jerry, bo nie gdzie jesteś, ale może mamy sojusz?
To czemu ja nie mam sojuszu z wami?
Eee, Jerry, no bo z nikim sobie nie zrobiłeś.
A to mogę mieć z tobą?
E, no, <laughs> Jerry, nie, no bo jesteś trochę słaby.
A!
O! I okej, teraz teraz jest następnie granat i wydaje mi się, że może Jerry'ego wrzucić ten granat błyskowy, bo nic po prostu widzieć nie będzie. I dobra, wiesz co, Teddy, musimy teraz Jerry'ego zabić, bo granat jest słaby.
Dawaj!
To jest, ja nie mam takiej broni, no zostawcie mnie!
<laughs> I okej, dobra, tak się widzę, jedyny granat taki mi został, który może wkurzyć Jerry'ego, to jest po prostu zwykły, dlatego uwaga, biorę go i proszę, żeby teraz się widzę udało, bo jak nie, to by się polisz w końcu Robuxy na nowe bronie. Dlatego uwaga, widzę Jerry'ego strzał, a nie, to jest Teddy! O nie, i sorki, Teddy, mordeczko, biję się przypadek prawie. Ale dobra, ty, skoro jesteśmy razem, to dawaj na Jerry'ego, bo tam jest coś, dlatego uwaga, strzelam do niego.
Dawaj na... O!
<laughs>
O! Simon, zabiłeś mnie! Co robisz?
Ej, to jest...
Co ty robisz tam, człowieku? Pieczątkę przybijam ci na poczcie, czy o co ci chodzi?
Nie, widzowie, przepraszam, ty, no to przecież cię ubiłem przecież, oh my god, ale dobra, pora to zakończyć raz na dobrze, gdzie jest ten Jerry? Muszę użyć, o jest, i dobra, rzucam granat teraz pięknie i bum, Jerry, dostałeś?
A zostaw mnie tu!
Dobra, Jerry, dostałeś tę radę, wiesz co, to to kończy.
Co ty nie potrafisz trafić?
Ja ci zaraz potrafię tym trafić!
O! Kur... co jest?
Ej, co jest, ty nie słyszałeś to? Jerry, co ty powiedziałeś?
No mam już dość tego dnia, cały dzień mi dokuczacie, już mi wkurza to wszystko. Nie mogę spograć normalnie przez was.
Ech. No ale Jerry, myślałem, że wiesz, że to są żarty, bo tak się nie wolno tak mówić, dobra, to to być! No to dobra, ty skoro już mnie zabiłeś, to chociaż proszę, dokurcz Jerry, bo jeszcze bardziej, niech ta gra się już zakończy, to będzie koniec.
Jerry, nubeczku!
Nie, nie, nie możesz tego, no kurde!
Nara!
O nie, dobra, Jerry, tak się to już chyba jest za mocno, dlatego widzę, nie denerwuj się z chwilków, a ja to muszę wyciąć i to kończymy.